Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, mamy tylko trzy zdrapeczki, szybki milion, Paradiso i krzyżóweczka X X L. Wkład na dzisiejszy odcinek cztery dyszki. No i zobaczymy, jak nam się dzisiaj draping potoczy. A zaczniemy sobie od uprzednio nadrapanej krzyżówy. Można by powiedzieć zdrapka na rozruch. A wybrałam sobie numerek szósty. Po nadrapaniu dwóch pierwszych linii prezentuje się o właśnie tak. I zobaczcie, w bonusie mamy miasto. Kiedyś mieliśmy już miasto i ciasto. No ogólnie fajny odcinek był, nie? Co od Radzia dostaliśmy krzyżówki. No ale zobaczymy, może tym razem miasto nam tutaj zabłyśnie. I nam tutaj wygra kokosy. A pierwsze literki, jakich będziemy szukać, E i W. No jak samogłoska to już dobrze się zaczyna. A więc, moi drodzy, jedziemy. Mamy E, mamy W. Kolejne E. Tu jest następne, tutaj do seta nam wpadnie, tutaj do eseja podwójnie, Egida, no a z W troszeczkę ciężej jest, nie, niż z tym naszym E. No praktycznie literki wyczyszczone, no to śmigamy w dół. E i W. I tak, tutaj mamy ocet, tutaj darowizna, tutaj za to mielizna i zobaczcie, pierwsze słówko mamy seans. O, nawet W się pojawia w kwasie. No ale to by były raczej wszystkie nasze literki, no to zjeżdżamy w dół. Teraz niebieska w obroty i tu już widzę, że nam się tworzy set, czyli pierwsze słówko już mamy. Tu kolejne E, tutaj mamy Efez, tutaj E. Do dywanu W nam wpadnie, tutaj do Luwru. No i to by było na tyle poszukiwań. Dobra, jedziemy dalej. A kolejne litery Y i O. No to zobaczmy. I tak, tu mamy, zobaczcie, od razu mamy boa, a przy okazji od razu mamy woksa. Dwa słówka przy literce O, a tutaj jeszcze O troszeczkę mamy. No ale za to z Y, no o wiele gorzej. Mhm. No dobra, jedziemy dalej. Pomarańczowa. Aha, jeszcze w mieście mamy O i zobaczcie, S i T, a S mieliśmy. No to zobaczcie, tylko T nam brakuje, no bo S było przy nadrapywaniu. A teraz Y i O. Na pomarańczowej i zobaczcie, od razu mamy tutaj słówko i to jest drugie słówko już. Tu O, tu Y, tutaj mamy ocet, tu kolejne O, tutaj w darowiźnie i tutaj w dnie ostatnie O na tej krzyżówce. No dobra, to jedziemy dalej. Zobaczcie, mamy dwa słówka na zielonej, dwa na pomarańczowej, a na niebieskiej tu mamy O, tutaj kolejne z naszych literek, tutaj do soku wpadnie, do szoku.
Tutaj mamy ochotę. O, zobaczcie, do dywanu nam Y wpada, tutaj nie ma nic, ale za to tutaj jest Y. No dobra, jedziemy dalej, liczymy na literkę T, a dostajemy H i R. No to zobaczmy, no może nam coś tutaj fajnego wniosą. H i R. I tak, R-kę mamy, tu jest kolejna, tutaj się pojawia H. No i Wam powiem, że mamy blokady po całej linii. No niestety tutaj się nam nie uda, ale może uda nam się tutaj. H i R. Jest R, a H nie mamy ani jednego. No dobra, zostajemy też z dwoma słówkami. No to niebieska H i R. Mamy H, tutaj jest R K, tutaj kolejna, tutaj do Kry, tutaj do Adriana, tutaj do Cypriana i mamy drugie słówko. Tutaj jest R, tutaj H. I słuchajcie, sytuacja jest podobna. Wszędzie mamy blokady. No cóż, no dwa słówka. Za mało razy. Mnożnik byłby razy dwa. Na miasto byśmy wyszli za dwadzieścia złotych. A tymczasem mamy pustą zdrapkę. Także pierwsze koty za płoty, no ale no niestety pierwsza zdrapeczka pusta. No to teraz Paradiso z numerkiem siódmym. No i zobaczmy, może tutaj nam szczęście będzie sprzyjało. I zaczynajmy. Pierwsze symbole, których będziemy tutaj szukać, to będzie napój i będzie to łódka. Także szukamy napoi i łódek. Napój jeden odhaczony, tutaj za to mamy łódź. W trójce nie ma nic, w czwórce nie ma nic. No to w piątce, no w piątce zobaczcie, no regaty tu się odbywają, trzy łódki mamy. A do tego jeden napój. No musi wystarczyć na te trzy łódki. No dobra, to jedziemy. Kolejne. Chmura i fala. No to zobaczmy. No była łódź, przydałaby się fala. Tutaj mamy chmurkę. Tutaj nic, tutaj nic. No to pewnie tutaj będzie ta fala, co? A nie, nie ma. Słuchajcie, dobra, odbijamy do góry, szukamy fali. No musi być chociaż je... No jest. Jest o tutaj. No więcej chmurek i fali nie ma. No dobra, to jedziemy do góry. Mewa i deska. No to spójrzmy. Mewa i deska. Pierwsze dwie pusto, tutaj trafiamy na deskę. Mewy na razie brak. No to mewa będzie tutaj, no i faktycznie jest. No ale deska nam się nie powtórzyła. Dobra, ostatni. Tutaj to jest krab, a pierwszy tutaj to będzie rybka. Teraz sobie tak pojedziemy. Krab i ryba. I tak, kraba mamy. Mamy drugiego kraba. Ryby na razie nie widać. No już widać, nawet są dwie.
Ale i kraby tutaj dwa się pojawiły. No dobra, jedziemy dalej. Termometr i kotwica. No to tak, termometr mamy. Tutaj kolejny, jest i kotwica, no nawet dwie. I coś niżej. No nie ma ani termometru, ani kotwicy, ale zobaczcie, jaki wysyp jest galotów tutaj. Dobra, jedziemy kolejne symbole. Okulary i liść. Tutaj mamy pierwsze okularki, a tutaj mamy jednego, jedynego liścia. No i plus druga para okularów. To tak, ostatni symbol tu jest to kompas i pierwszy symbol tutaj jest to rozgwiazda. Kompas i rozgwiazda. Tutaj mamy kompas i zobaczcie, i mamy dziesięć złotych. Także fajnie jest, już jest coś wygranego. Tutaj mamy gwiazdki. Tutaj jeszcze nic. No i tutaj gwiazda, kompas, no gwiazdka jest i przybliża nas do piętnastki. No ale kompas się nie powtórzył. No to kolejne. Wodolot i latarnia. To jedziemy. Latarnia jest. Wodoloty tutaj nawet parka się pojawiła. I tutaj latarnia, wodolot, no też nie ma. No tutaj to bida teraz na tej piątej. No to kolejny kapelusz i te nasze galoty, co taki wysyp ich był. Kapelusz i shorty. Kapelutek mamy o tutaj. Tutaj są shorty. Tutaj kolejne. I na dole, jak już wspominałam, no zobaczcie, no wysyp galotów. No i ten nasz kapelutek też się jeszcze powtórzył. No dobra, odbijamy do góry. Dwa ostatnie symbole, arbuz i flaming. No to szukajmy, może i coś dołożymy. Flaming jest. Arbuzik też mamy. Tutaj kolejny flaming. I na dole arbuz, flaming. No arbuz jest, choć już nam i tak nic nie da, a flaming się nie powtórzył. No ale słuchajcie, i tak jest dziesięć złotych. Jest już jakiś zwrocik, coś tam na pomnożenie mamy, nie? Ło, aż stojak potrąciłam. Także kochani, no już jakaś wygrana jest. Ale najbardziej liczymy, kochani, na szybki milion z numerkiem, o zobaczcie, ósmym. Szukamy gwiazdki, szukamy wora, no i oczywiście wygrywającej liczby. Także trzymajcie teraz mocno kciuki, a ja zaczynam szukać. Pierwszą liczbą, jaką będziemy szukać, jest dziewiętnaście, a mamy czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści sześć i szesnaście. No tutaj pudło. No to kolejna, siedemnastka. A mamy pięćdziesiąt osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, trzydzieści sześć i na końcu trzydzieści jeden nam dali. No i słuchajcie, Trzecia gra, tym razem dwadzieścia jeden. A mamy trzydzieści dziewięć, czternaście, dwadzieścia trzy, no już troszeczkę bliżej, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt siedem. No na razie same pudła, kochani. No to może dwadzieścia dziewięć. A mamy dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dziewięć i zobaczcie, mamy dwadzieścia dziewięć, jest wygrana. No to już jestem zadowolona. Dalej trzydzieści cztery i pięćdziesiąt trzy. No i ostatnia gra, trzydzieści dwa będziemy szukać. A mamy dwadzieścia osiem, trzynaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia siedem i czterdzieści dziewięć. No mamy jedną wygraną, a pod tą naszą wygraną, czyli dwadzieścia dziewięć w grze czwartej, mamy, kochani, o, czterdzieści złotych. Także zobaczcie, jak fajnie, kurczę, jesteśmy na plusie dzisiaj. Fajnie, bardzo się cieszę. Teraz poszukiwania literek kontrolnych, bo jak dobrze wiemy, tutaj jest ciężko je odnaleźć. Dobra, mamy C. O, i jest drugie C. Także, kochani, no mamy cztery dychy, plus jeszcze dyszka w Paradiso. A więc znów u nas zakrólował plus. Mamy w sumie pięćdziesiąt złotych, a tak jak mówiłam na początku odcinka, wkład na dzisiejszą zabawę to było czterdzieści złotych. Tu jeszcze nasz pustaczek dzisiejszy. Ale kochani, szybki milion i Paradiso zrekompensowało go. Z takim właśnie obrazkiem już żegnam się z Wami. Wygrane wymieniamy dalej i będziemy szukać jakichś fajnych perełek. Także kochani, ja już się żegnam z Wami, dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam wszystkiego dobrego. Także kochani, do następnego. Pa!